Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku. Pierwszym po świętach bożonarodzeniowych i jak to się mówi, święta, święta i po świętach. Właśnie, możecie mi napisać, jak wam minęła tegoroczna gwiazdka. Mi szczerze mówiąc dosyć średnio, ale nie schodźmy już z tematu, bo dzisiaj szykuje się nam naprawdę gruby materiał. Sam w życiu nie spodziewałem się, że tak szokujące informacje wyjdą na światło dzienne, że takie dramy wyjdą na jaw przy okazji dropu albumu Playboia Cartiego pod tytułem Whole Lotta Red. Tak dokładnie, tego Whole Lotta Red, które porówno osiemset pięćdziesięciu dziewięciu dniach od pierwszych zapowiedzi rapera wreszcie oficjalnie miało swoją premierę. No i chyba już od dawna żaden muzyczny projekt nie wzbudził tak skrajnych emocji wśród fanów, zarówno pod względem czysto muzycznym, tak samo jak i również skrajne emocje wzbudziły te wszystkie dramy i teorie spiskowe. No bo na przykład okazało się między innymi, że projekt został nagrany na szybko w trzy tygodnie przed dropem, mimo że mogło się wydawać, że Carti miał na to tyle czasu. Dodatkowo matka jego dziecka i do niedawna jego partnerka Iggy Azalea od kilku dni zaczęła srogo wyjaśniać Playboia Cartiego w social mediach. I to w tak mocny i bezpośredni sposób, że już naprawdę bardzo dawno aż tak wielkiego konfliktu nie widzieliśmy na rapowej scenie. No sami zaraz zobaczycie, o co chodzi, tak więc już zapraszam was do oglądania.
Trzaski, tornada, pogoda sieje postrach, wodospad do rana. Każdy chce tu zostać od rana do nocy. Czerwone oczy, od nocy do rana. Na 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 na. Wagon, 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 wagon.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie bądź w przypiętym komentarzu, więc rzucajcie tam okiem, jak coś. Chciałbym wam również przypomnieć, że do końca grudnia cały czas obowiązuje promocja minus dwadzieścia procent na zakupy w Trap Shopie na pierwszą historyczną serię koszulek, o takich jak widzicie. Ta czarna zwłaszcza jak dla mnie kozacko wygląda na żywo, więc no w sumie zostały wam tylko jeszcze cztery dni na sprawienie sobie takiego wysokiej jakości t-shirtu mocno po cenie. Link do sklepu znajdziecie w opisie, jak coś. A ja tymczasem zaczynam już część główną dzisiejszego odcinka i szczerze mówiąc jest to dla mnie materiał dosyć wyjątkowy, ponieważ Playboi Carti to artysta, który myślę, że na spokojnie zmieściłby się do mojej top trójki ulubionych raperów ever, jeżeli nawet nie będzie liderował w tym moim subiektywnym zestawieniu, no bo to jego muzyce dotychczas poświęciłem najwięcej czasu, z nią przeżyłem najważniejsze chwile mojego życia, zarówno te dobre jak i złe, i w sumie to szkoda, że nie mogę częściej tyle o nim nagrywać, ale myślę, że to wreszcie teraz przyszedł na to czas, no bo dokładnie dnia dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie szóstej czasu polskiego, powtórzę to jeszcze raz, ale po równo osiemset pięćdziesięciu dziewięciu dniach oczekiwań, Biały Kruk, album Whole Lotta Red miał swoją premierę i w sumie to jeżeli oglądacie ten odcinek, to pewnie zdajecie sobie z tego sprawę, jak niesamowicie nahypowany był to twór, ile się o nim mówiło. Miał to być w końcu najlepszy album Cartiego z jego dotychczasowej, co by nie mówić, kapitalnej dyskografii. Tak więc dlatego najpierw chciałbym z wami porozmawiać na temat, jak się wam finalnie podoba ten album. Napiszcie może teraz swoje zdanie na temat tego projektu w komentarzach. No bo na przykład Na traperach widziałem, że były to mega skrajne odczucia. Niektórzy już po pierwszym przesłuchaniu pokochali cały projekt, niektórzy od razu zmieszali go z błotem. Ja natomiast osobiście stwierdzam, że no po prostu bardzo lubię ten album. Co prawda jakiś tam mały zawód jest, bo hype, który towarzyszył temu krążkowi, no w sumie to było pewne, że go przerośnie. Jednak też nie uważam jak niektórzy, a takich osób na świecie jest w sumie całkiem sporo, że po prostu takiej muzyki nie da się kompletnie słuchać. Co by nie mówić, Carti bardzo mocno eksperymentował w tym krążku. Nawet czasami sądzę, że gdzieniegdzie przesadził ze swoją artystycznością, jednak to też właśnie jego fani w nim kochają. No bo wtedy, gdy wielu innych topowych raperów ciągle idzie na łatwiznę, podążając tym samym już takim utartym trapowym flow, Playboi Carti cały czas próbuje czegoś nowego, próbuje, by ta jego muzyka ewoluowała i wiadomo, że jak się wychodzi przed szereg, to też najczęściej na początku spotyka cię duża krytyka, ale no też nie da się ukryć, że każdego kolejnego dnia słuchania tego krążka, on ciągle we mnie po prostu rośnie. Tak więc podsumowując, na razie dałbym temu albumowi takie siedem i pół, no dobra, osiem na dziesięć. Wy napiszcie swoją notę w komentarzu, jak zawsze chętnie poczytam wasze przemyślenia. Jednak no właśnie, przejdźmy już teraz do tych wszystkich dram, które wybuchły przy okazji premiery Whole Lotta Red. No bo serio, dawno tak ostrej jatki na Reddicie nie było. I wszystko zacznijmy od kwestii użytkownika, który kryje się pod ksywą Von Since one K i w sumie to nie wiem dokładnie, kim ten typo jest. Czy to po prostu ziomek Cartiego, czy jest on jakimś hakerem. Jednak rzeczywiście, gościu od dawna ma wcześniej po prostu wszystkie informacje na temat Playboya i praktycznie zawsze się one do tej pory sprawdziły. Tak więc Von ostatnio wdał się w dyskusję na Reddicie przy okazji premiery Whole Lotta Red, dyskusję, w której zdradził nam kilka szczegółów na temat historii tego albumu. No bo kto jak to, ale on cały czas mógł to na bieżąco obserwować. I co ciekawe, jak Von uważa, album był już w pełni gotowy co najmniej dwa razy. W końcu pierwsza data jego premiery była zaplanowana na grudzień, ale dwa tysiące osiemnastego roku i pierwotnie miał on wyglądać zupełnie inaczej. Jednak przez ciągłe liki, przez ciągłe wyciekanie jego nutek do sieci, ów premierę musiał ciągle przekładać. Powiem wam więcej, jeszcze przed dwoma miesiącami Whole Lotta Red wyglądało całkowicie inaczej. Na albumie miały się znaleźć zupełnie inne traki, miało być więcej fitów. Przecież sam Carti zapowiedział na przykład Travisa Scotta, Posta Malone czy Pharrella Williamsa, a jednak finalnie nie znaleźli się oni na płycie. Co więcej, Von twierdzi również, że cały album, no dobra, poza tymi czteroma trackami, ale tak to cały album został nagrany w zaledwie trzy tygodnie przed premierą. Tak na szybko, na ostatnią chwilę u Kanyego Westa, który od tamtego czasu został tak zwanym dyrektorem kreatywnym całego projektu. I tą informację też może nam potwierdzać nawet ten wers Kanyego na tym albumie. Tak więc teraz takie nasuwa się pytanie, skąd tak ryzykowne i radykalne zmiany w tym albumie? Czemu takie kroki zostały podjęte przez Cartiego w ostatnim momencie? Tak więc Von ma na to prostą odpowiedź, że po prostu Playboyowi Cartiemu ta wcześniejsza wersja się w ogóle nie podobała. No wiecie, że nie podobały mu się fity, bity, mix mastering i tak dalej i tak dalej. Więc dlatego podjął taką decyzję, żeby nagrać to od nowa w trzy tygodnie. Możliwą opcją, tak jak zawsze, są jeszcze kwestie finansowe.
To na pewno też miało tutaj znaczenie. No i na pewno tak samo w grę wchodziły ogromne problemy rapera z jego labelem, które, jak się właśnie dowiedzieliśmy od Wona, trwały już od dłuższego czasu. I prawdopodobnie też przez to tyle na ten projekt cały czas musieliśmy czekać. Oczywiście jest duża szansa na to, że Ufite oraz inne traki znajdą się finalnie na wersji deluxe tego albumu, którą raper też już zapowiedział, no ale cóż, jeszcze pożyjemy, zobaczymy. Ciekawą sprawą są również producenci tego projektu, bo pomimo, że album miał się składać głównie z bitów od Piera Born oraz Richie Soufflé, jeżeli źle go wymawiam, to przepraszam jak coś, to jednak panowie wyprodukowali łącznie tylko cztery na dwadzieścia cztery traki z całego projektu i zostali oni po prostu bardzo źle potraktowani, zwłaszcza Richie, ponieważ jak ostatnio pisał na Discordzie, to od początku pandemii po prostu cały swój czas poświęcił na produkowanie bitów pod Cartiego. Panowie podobno przynajmniej raz w tygodniu spotykali się w studio, by pracować nad nowymi trackami i producent miał obiecane, jeszcze nawet dzień przed dropem albumu Playboi mu to pisał, że jego bity będą na siedmiu ośmiu trackach z tego projektu, a finalnie na albumie znalazły się tylko dwa jego produkcje, co więcej z wyciętym jego producent tagiem. No i właśnie z tego powodu Richie, w sumie to tak samo jak i Pi'erre Bourne, który najprawdopodobniej miał podobną historię, nie kryli swojego wielkiego smutku na mediach społecznościowych. I ogólnie tego wszystkiego, czyli tych różnych dram, teorii spiskowych było o wiele, wiele więcej. To i tak w dużym skrócie przedstawiłem wam te informacje, które są według mnie najciekawsze i najbardziej pewne. Ale przejdźmy może wreszcie do kwestii Iggy Azalei, ponieważ raperka na przestrzeni ostatnich dni zaczęła Playboya Cartiego wyjaśniać w swoich mediach społecznościowych. Zaczęła wyjawiać prawdę, jak to między nimi było, czemu tak naprawdę się rozeszli, jak Carti zachowywał się wobec niej i wobec ich wspólnego dziecka Onyxa w ostatnim czasie. No i jest naprawdę mega grubo. Zastanawiałem się, jak wam to wszystko przedstawić i myślę, że nie ma sensu czytać tych wszystkich postów i tłumaczyć je po kolei, bo zajęłoby to zbyt dużo czasu, ale zamiast tego przedstawię wam w takim skrócie wersję wydarzeń raperki, która jest no mega szokująca. Tylko właśnie, jak to sensownie zacząć? Może tak, że dziewczyna najpierw ogromnie się oburzyła z tego powodu, że raper nie spędził z nią i z Onyxem świąt Bożego Narodzenia. No bo właśnie dwudziestego piątego grudnia, zaraz po dropie Whole Lotta Red, miejsce miała wielka impreza na cześć tego historycznego wydarzenia w jakimś klubie w Atlancie. I Iggy już wtedy nazwała go śmieciem, że wybrał imprezę zamiast swojego dziecka. Kolejne jej dwa wpisy dotyczyły tego samego problemu. Jednak w ostatnim dodała, że Playboy zamiast spędzać święta ze swoim synem, woli imprezować z dziewczyną, z którą zdradzał ją przez całą jej ciążę. No i to była pierwsza taka szokująca wiadomość. Internauci wtedy zaczęli się doszukiwać, o kogo może chodzić, z kim Iggy była zdradzana podczas ciąży przez Playboya. I szybko trafili na dziewczynę, której instagramowy profil nosi nazwę Brandy A. Marion. Iggy chwilę później potwierdziła tę wiadomość. No co by nie mówić, dziewczyna na pewno urodziwa. Jednak jak wiadomo, po tym co zrobiła, wylało się na nią mnóstwo jadu w internecie. No bo takich rzeczy się po prostu nie robi. Tym bardziej, że cały czas wiedziała o ciąży Iggy i wiedziała, że Playboy z nią jest. No chyba że raper ją tutaj kłamał, nie wiadomo. Iggy Azalea zresztą nie przestała jej atakować w kolejnych postach. Najpierw dodała, że ma wideo, na którym wywala ją z domu.
Następnie stwierdziła, że nakryła ich kiedyś na zdradzie w ich wspólnym domu na jej własnym łóżku. Oprócz tego na przykład innego dnia Brandy kryła się podobno przed ich sprzątaczką w toalecie przez kilka godzin. Natomiast za jakiś czas, chwilę później, udostępniła nagranie, na którym widać, jak o trzeciej nad ranem jej przyjaciółka wywala Brandy z domu. No i co by nie mówić, jest to na pewno mega słaba nowina dla wszystkich fanów Playboya Cartiego. No bo takich rzeczy po prostu się nie robi, nie muszę chyba tego mówić. No bo zdradzać cały czas swoją ciężarną partnerkę w ich wspólnym domu, przy okazji cały czas ją okłamując, że to tylko znajoma z dawnych lat, że ona się w ogóle nie liczy, że kocha tylko ją i Onyxa, bo Iggy przytaczała nieraz te słowa na swoich ostatnich live'ach, a tak naprawdę Playboy cały czas zabawiał się z Brandy tak blisko za jej plecami, jak tylko się dało. Zresztą gdy ta cała akcja nagłośniła się w internecie, to do raperki zaczęło pisać pełno osób, które wiedziało trochę więcej na temat zdrad Playboya Cartiego. I wtedy właśnie dziewczyna dowiedziała się między innymi, że Brandy tak naprawdę nie była jedyną laską, z którą Playboy ją zdradzał, bo na przykład jeszcze zaraz przed nią raper najpierw zabawiał się z inną przyjaciółką Brandy, więc jak widzicie, to już coraz bardziej zaczyna podchodzić pod jakąś patologię. No i w końcu Iggy Azalea dodała nawet taki wpis, w którym przekazała taką wiadomość, że Playboy w dzień narodzin ich syna, o którego zresztą sam wcześniej zabiegał, w ten dzień zamiast być przy niej podczas porodu wolał siedzieć i grać na P S pięć. No więc jak widzicie, to są naprawdę okropne czyny, których nie ma jak wytłumaczyć. No chyba że znamy po prostu tylko pół tej historii, tylko znamy punkt widzenia Iggy Azalei. Potrzebowalibyśmy tak samo wersji zdarzeń Playboya Cartiego, żeby tak w stu procentach obiektywnie to ocenić. Raper zresztą po tej całej akcji zaczął wysyłać jej takie es em esy, które wczoraj dziewczyna udostępniła na swoich social mediach. Dzisiaj z rana natomiast widziałem, że Carti przyjechał wreszcie do swojego synka Onyxa i wrzucał z nim zdjęcia i nagrania na swoje media społecznościowe. Więc tak jakby się chciał trochę teraz wybronić, trochę odkupić swoje winy. No nie wiem, możecie tak samo napisać, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzach na dole. Też wiadomo, że są to tylko i wyłącznie ich sprawy prywatne. Każdy człowiek ma własną wolę i podejmuje decyzję sam. Nie odstrasza mnie to w żaden sposób od samej muzyki Playboya Cartiego, ale na pewno takie zachowania nie mogę zachwalać, a mogę je tylko skrytykować. Zachwalacie natomiast wy coraz liczniej nasze trapshopowe koszulki. Tak więc jeszcze raz przypominam, że zostały już tylko ostatnie dni promocji minus dwadzieścia procent, ostatnie dni na to, byście mocno po cenie mogli sprawić sobie taką pierwszą historyczną serię koszulek w naszym sklepie. Więc serdecznie jeszcze raz was zapraszam do Trap Shopu. Zostawiajcie również łapki w górę, subskrybujcie kanał po więcej tego typu materiałów, wbijajcie na traperów i na mojego Instagrama trapl news, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!